Zwróćcie Państwo uwagę, jak w tej chwili można jechać po drodze powiatowej, która nie wiadomo z jakich względów nie została ukończona. W Szymanowie od świateł do skrzyżowania nie wymagała ta droga generalnej naprawy, jak również droga od Gaju w kierunku Zielonki też niekoniecznie musiała być wykonana, bo to tylko odcinek 520 metrów. Tutaj został odcinek drogi powiatowej łączącej dwa powiaty na długości 840 metrów. Nasze wystąpienie znalazło się z niezrozumieniem. Nie wiemy, dlaczego mieszkańcy i przyjezdni muszą korzystać z takich warunków, jak tu możemy zaobserwować. Apelujemy do władz powiatu o rozsądek i rozwagę. Chcę zwrócić uwagę, że gmina Teresin zawsze w każdych inwestycjach powiatowych bierze czynny udział finansowy. W związku z tym jest to tak istotne i ważne, że pieniądze zewnętrzne, o których tu pisze powiat, praktycznie również mogą być.